Chciałabym opowiedzieć dzisiaj trochę o naszej sytuacji językowej w rodzinie i o tym, jak cały czas koronawirusa wpłynął na naszą sytuację językową w domu. Nazywam się Tanja Mlynczak, mieszkam w Niemczech razem z moją rodziną. Mam męża, który mówi po niemiecku, mam dwóch synków. Najstarszy ma siedem lat, młodszy ma trzy latka i um, są dwujęzyczni, więc rozmawiamy w domu i po polsku, i po niemiecku. Stosujemy metodę O P O L, One Person, One Language, w którym ja jestem polskojęzyczną osobą, a mój mąż niemieckojęzyczną osobą. Trzeba dodać jednak, że jeżeli jesteśmy wszyscy razem, naszym rodzinnym językiem jest język niemiecki. Właśnie zdecydowaliśmy się na coś takiego, żeby jego po prostu nie wykluczać i żebyśmy mieli jeden wspólny język. W rodzinach bywa to różnie, każdy decyduje się na swoją metodę, ale my właśnie uznaliśmy, że tak dla nas będzie najlepiej. Polskojęzycznym inputem jestem przede wszystkim ja, ale także moja rodzina. E, dzieci chodzą, no młodszy jeszcze nie chodzi, ale zacznie chodzić na język polski i polskojęzyczną religię w polskiej szkole, przy polskim kościele. I staramy się często wyjeżdżać do Polski, żeby tam też mieli kontakt z rówieśnikami. Uważam, że to jest bardzo ważne, nie tylko rodzice, starsze osoby, które mówią po polsku, ale także rówieśnicy, bo myślę i uważam, że ma to duży wpływ na dziecko i na rozwój językowy, ponieważ w taki sposób zawsze się nauczą jakieś inne słówka, słówka lub zwroty, których mama nie używa, które używa się na placu zabaw i jest to bardzo potrzebne, bardzo ciekawe i taki powinien być rozwój językowy. Bardzo róż-, różnorodny input. Właśnie o to chodzi i to jest bardzo ważna rzecz w rozwoju językowym i w rozwoju także bilingualnym. Więc jakie były zmiany językowe w czasach koronawirusa? W czasie koronawirusa, który zapewne nie był lekkim czasem dla nikogo z nas, Um, też spędziliśmy ten czas w domu, ponieważ szkoły były pozamykane, przedszkola, pracy było mniej, chociaż mąż pracujący w logistyce miał tą pracę, ale my byliśmy w domu. I wyglądało tak, że trzeba było oczywiście odrabiać zadania do szkoły, ale uważam, że trzeba znaleźć jakieś dobro w tym złym i trzeba um, wyciągnąć jakieś, spróbować wyciągnąć jakieś pozytywne wnioski z tego całego czasu. I mieliśmy, mieliśmy sposobność bycia tutaj razem i um, trochę więcej komunikacji było oczywiście, bo się było cały dzień razem od rana do wieczora w mieszkaniu i mogliśmy odrabiać jakieś polskojęzyczne zadania, rozmawiać więcej po polsku. Więc może jakie mamy przeszkody w naszym dwujęzycznym wychowaniu tutaj w Niemczech? Muszę przyznać, że najbardziej brakuje oczywiście rówieśników, polskojęzycznych rówieśników. Jesteśmy małżeństwem mieszanym, więc nie mówimy sto procent w domu tylko po polsku i połowa rodziny jest niemiecką rodziną, druga połowa polskojęzyczną rodziną. I dzieciom czasami brakuje tych rówieśników. Polska szkoła jest raz w tygodniu, w soboty. Starszy syn ma zajęcia i bardzo się z tego cieszy, że tam może spotykać innych dzieci, inne dzieci, które mówią po polsku między sobą, śpiewają polskie piosenki, uczą się polskich literek razem. Uważam, że to jest bardzo ważne. Odczuwam, że tego czasami brakuje tutaj. I trzeba przyznać, że chodzenie raz w tygodniu do polskiej szkoły to nie to samo, co pobyt w Polsce. Dlatego tym bardziej się tym cieszę, jak możemy wyjechać i dzieci się pobawią z innymi dziećmi na placu zabaw, czy gdziekolwiek i mają jakiś kontakt językowy. To zawsze podszkoli język i zawsze pomoże w rozwoju językowym. Jakie dotychczas wyciągnęłam wnioski? Wnioski wyciągnęłam takie, że oczywiście dla dzieci rozwój dwujęzyczny i bycie dwujęzycznym to może być naturalna sprawa, może być coś naturalnego, ale jednak dla rodzica to jest duże wyzwanie. To rodzic musi zadbać o to, żeby dziecko miało różnorodny input, żeby miało tego dużo wkładu językowego, bo bez tego dziecko się nie nauczy. Ani po polsku, ani po niemiecku, ani jakiegokolwiek innego języka. Uważam, że wkład językowy Oraz pozytywne nastawienie do całej sprawy to jedno z najważniejszych rzeczy w rozwoju dwujęzycznym dla dzieci. Ale co najważniejsze, to warto.